Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego piątego lutego, godzina trzecia pięćdziesiąt cztery. Czyli jak na mnie, oczywiście jest ze mną Monster, ale jest tak cholernie zimny, że aż się go boję pić. Absolutnie nie jest to moment na przeziębienie. Nie chciałbym się przeziębić, także kładę go sobie na podszybie, żeby się leciutko ogrzał. Późna pora. Co wy na to, że tak będziemy jechać? Mam nadzieję, że będzie mnie widać. Będzie lipa z nagraniem. Dobra, więcej się tam nic nie da. Włączymy wam to jeszcze przez chwilę. No, dzisiaj troszeczkę e, później niż zwykle, bo nie mam na godzinę szóstą do pracy. E, mam jakieś szkolenie od ósmej do szesnastej. Także pozwoliłem sobie może nie troszeczkę dłużej spać, bo wstałem o tej samej godzinie, ale tak się po prostu nie śpieszyć. Jak widzicie, na śniadanko wpadły dwa tosty, takie troszeczkę, e, nazwałbym to tak, że odziane w węgiel. Leciutko mi się przypaliły. Zapniemy pas. Pospałem sobie troszeczkę, poszedłem spać koło ósmej. Także siedem godzin snu. Akceptowalne, akceptowalna ilość. Od razu człowiek troszeczkę mniej zmęczony. No i bardziej chętny do treningu, nie? A gdybym nie był na, chętny na trening, no to zaraz Monster mnie pobudzi. Dzisiaj nie do pracy, tylko na jakieś szkolenie. Także taki troszeczkę dzień będzie rozlazły, bo wrócę bardzo późno do domu, więc nie będę miał co nagrywać, więc cały content będę chciał nagrać na siłowni. Wziąłem sobie też jedzenie, bo myślałem, żeby coś sobie kupić znowu w Biedronce i zjeść w aucie, no ale zrobiłem sobie wczoraj gdzieś dwa posiłki w, w, w pojemnikach, tak żeby nie być skazanym po prostu na bułki i szynkę. Absolutnie bułka i szynka dałaby radę, tylko wiecie, nie? Na tier liście mięso z uda kurczaka i makaron jest po prostu wyżej. Że po co nie pojadę sobie dwie godziny później na siłownię, żeby być na ósmą trzydzieści e, po prostu na miejscu. I jest to spowodowane tym, że nie chcę zniszczyć sobie mojego układu dnia. Głównie chodzi o to, żeby było jak najmniej takich dni, gdzie sen jest e, po prostu w różnych porach. Teraz jak mam te dwa tygodnie e, na pierwszą zmianę, to będę wstawał sobie o drugiej czterdzieści pięć, chodził spać koło e, dziewiętnastej trzydzieści, ósmej. Eee, no i tak będę to trzymał. Każde odstępstwo od waszego e, harmonogramu snu e, może skutkować tym, że organizm się po prostu e, zacznie przestawiać, a tego nie chcecie. E, zawsze mogłem dwie godziny dłużej spać, ale jak widzicie, po mniej więcej siedmiu godzinach jest naprawdę spoko, ja się czuję dobrze. E, I wstaję nawet trzy minuty przed budzikiem, także organizm już wie, organizm wie po prostu, że idziemy na siłownię. Już wibracje, już wibracje idą, już, już się szykuje, nie? Już nawet monsterek nie byłby potrzebny. E, ciało jest już po prostu gotowe. Dbajcie, moi drodzy, o ten harmonogram snu. Jak macie pracę zmianową, ja na szczęście mam tylko dwie zmiany, ale jest część osób, która pracuje na trzy zmiany na przykład. I tego wam naprawdę, e, no współczuję wam tego. E, ale jeżeli pracujecie na zmianę, to pamiętajcie, że e, najważniejszy jest harmonogram snu, że jak się już ustawiacie na którąś godzinę, to trzymajcie się tej godziny, mimo tego, że nawet wypadnie wam jeden dzień. Ja ze względu na to, że będą to dwa tygodnie, to nawet w weekend będę wstawał o takiej godzinie. Poczuję, że potrzebna mi drzemka, to po prostu pójdę. To pójdę na dwadzieścia minut się położyć. Może czterdzieści, wiadomo. Dobra, ja postaram się rozgrzać monsterka do jakichś takich normalnych temperatur, żeby mi nie załatwiło gar- gardła, bo nie chciałbym z chorym gardłem akurat teraz e, występować przed wami. I widzimy się na siłowni. Moi drodzy, melduję się na siłowni o godzinie czwartej trzydzieści cztery, jak widzicie. Leciutki poślizg, ale jest to, tak jak mówiłem, spowodowane tym, że nie idę równo na szóstą do roboty. Oczywiście Monster Unio. A. Nadal skurcze być zimny, ale to nic nie szkodzi. Mm. Dzisiaj na treningu mamy plecy, czyli jak dobrze wiecie, mój ulubiony dzień. Startujemy sobie trening. No i oczywiście nieodzownym elementem mojego treningu yy, muzyka. Nie wiem, jak można ćwiczyć bez muzyki. Część osób mówi, że jeżeli nie umiesz ćwiczyć bez muzyki, to nie jesteś zmotywowany do treningu. Nie wiem, co oni biorą, ale e, u mnie muzyka gra bardzo ważną rolę.
Oczywiście zrobiłem trening bez muzyki, nie ma problemu. Ale po co? Nie? Możesz przejść sto kilometrów piechotą, ale masz auto, nie? Po co rezygnować z auta? Będzie wygodniej. Jak zawsze na rozgrzeweczkę Seven Nation Army. Taki standardzik, jeżeli chodzi o moje rozgrzeweczki. Ma taki, taki dobry vibe, ja to przynajmniej tak odczytuję. Dopiję monsterka, rozgrzeję się, rozgrzeję bicepsy, przedramiona, żeby nie mieć problemów i lecimy z tematem. Standardowo do takich ruchów używam magnezji. Mimo tego, że będę używał dodatkowo paski, to wolę mieć jeszcze magnezję, żeby być pewnym tego, że ten ruch będzie stabilny i po prostu gdzieś ręka mi się nie omsknie, bo to jest moim zdaniem najgorsze uczucie, że nie ma się pewności chwytu, zaczyna się poprawiać podczas dźwigania. A tutaj zadanie jest proste, dobry chwyt, dziesięć ruchów, osiemdziesiąt kilo i będzie dobra seria. Nie za dużo, żeby nie naśmiecić, nie musieć sprzątać.
You got that something I can seem to let go.
Jak macie, moi drodzy, problem z chwytem, to kupcie sobie takie, takie ósemeczki albo y, zwyczajne pasy. Ja polecam takie ósemeczki. Ech, naprawdę to pomaga. Kiedyś powiedziałem, że to dodaje siłę i ktoś się tam obruszył. E, ale moim zdaniem tak, e, dzięki temu więcej dźwigasz. Ja nie trenuję tutaj przedramion, tylko plecy i zależy mi na tym, żeby jak najbardziej zaatakować właśnie plecy.
Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high, then drop me low. You got that something I can seem to let go. You got me high, then drop me low.
You got that something I can seem to let go, to let go.
Mam wrażenie, że już to chyba mówiłem w poprzednich odcinkach, ale zbliżam się do zmiany planu i e, zbliżam się też do e, takiej ściany, jeżeli chodzi o dodawanie ciężaru. E, tutaj mam aktualnie sto kilo na ściąganiu drążka. E, jakby nie jest to jeszcze moja ściana, myślę, że do stu dziesięciu dojdę, ale już czuję, że to są takie, wiecie, nie? Że już muszę, muszę się przykładać. To nie są wcale lekkie powtórzenia. No i też to znak jest, że jak dochodzicie do takiego punktu, do takiej ściany, już dwa, trzy treningi, e, po prostu ciężar wam nie idzie, a macie cały plan na przykład już e, o dziesięć tygodni, to fajnie zrobić sobie jakiś deload, pozmieniać trochę ćwiczenia, wrócić, troszeczkę zmniejszyć obciążenie, może nie tak bardzo jak zaczynaliście na tym ćwiczeniu, bo ja tutaj chyba zaczynałem od siedemdziesięciu i w następnym takim e, waszym planie treningowym zacząć nie od siedemdziesięciu, a osiemdziesięciu i skończycie na przykład na stu dziesięciu i będziecie mieli taki progres ciężaru, że na początku wzrastaliście, wzrastaliście w tym pierwszym planie, potem był deload, znowu wzrastacie i po szesnastu tygodniach, czy tam po dwudziestu, tutaj mieliście maksymalną swoją siłę z pierwszego planu, a z drugiego macie, macie tutaj. I w skrócie w ten sposób buduje się siłę, że poddajemy się coraz większym obciążeniom, potem robimy sobie deload, organizm wraca trochę do świeżości, idziemy w drugi plan i walczymy tam z, z ciężarami, dodajemy sobie obciążenie i kończymy na wyższym wierzchołku, że tak to nazwę, siły. Dzięki dwóm planom przez dwadzieścia tygodni możecie sobie zbudować w jakimś ćwiczeniu siłę i to tyczy się tak naprawdę każdego ćwiczenia.
This love is ill. I wish that it was different. Don't know what it is that made us so indifferent. We're drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high then drop me low. You got that something I can seem to let go.
This love is ill. I wish that it was different. Don't know why.
Oczywiście im bliżej jesteśmy tego punktu, gdzie zbliżamy się do naszego maksa, jeżeli chodzi o siłę, to też technika będzie trochę szwankować. Jak widzicie, te dwa, trzy ostatnie powtórzenia u mnie w ostatniej serii są takie, no wiem, że średnie, ale zbliżam się też do końca e, planu, także pozwalam sobie na takie e, odejście trochę od, e, od techniki. Takie trochę poflirtowanie z tą techniką, wiecie, nie? Raz jej nie ma, raz jest, ale tych, którzy mówią, że zawsze trzeba optymalnie ćwiczyć, bo tak ktoś powiedział w internecie, to spójrzcie sobie, czy rzeczywiście ta osoba zbudowała taką muskulaturę dzięki technice. Bo zazwyczaj tak jest, że te osoby, które się tak wypowiadają i są wielcy, no to kiedyś tak po prostu nie robili. A teraz skupiają się na technice, bo są pozrywani i wszystkim wmawiają, że dzięki technice zrobili taką formę. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, ale spora część osób tak ma. Także ja idę flirtować z techniką, a wy sobie oglądajcie. Moi drodzy, mój trening dzisiaj kończę w godzinę piętnaście minut. Przepraszam, godzinę piętnaście minut. Finiszujemy. Robimy sobie foteczkę wspólną. Załapiecie się? O, coś tam was widać. O, poniżej macie link do mojego profilu w aplikacji Heavy, jakbyście chcieli e, śledzić moje poczynania. Dzisiaj na treningu dziesięć ton, sześćset trzydzieści kilo.
E, już te ostatnie ćwiczenia robiłem tak trochę na pałę. Znaczy nie ćwiczenia, tylko nagrywanie. Bo już jest dużo ludzi. Jest godzina piąta pięćdziesiąt jeden. Już zazwyczaj jestem po siłowni, po prysznicu i dojeżdżam do pracy. Także nowe twarze, nie wiem jak się zachowują podczas nagrywania. A ja też nie chcę być powodem, dla którego ludzie czują się nieswojo, bo to nie o to chodzi. Tak jak wam mówiłem w trakcie filmu, staram się w tych ostatnich dwóch tygodniach, dwóch albo trzech tygodniach planu troszeczkę ponaginać e, mm, technikę. Po prostu mi, pozwoli mi to po prostu wejść w ten pik siłowy. E, myślę, że do tej pory moja e, technika nie była zła. Oczywiście można się przyczepić do wszystkiego, e, no ale te następne dwa trzy tygodnie będzie taka leciutka szarpaninka, taka naprawdę. E, no i to nie będzie w całych ćwiczeniach, tylko w ostatnich seriach i powtórzeniach. Także też nie powinno być, nic nie powinno się stać. Na pewno z tego powodu e, nie stanie się nic złego, jeżeli chodzi o rozwój mięśni. Może się zdarzyć jaka, jakaś kontuzja, no ale to też zawsze może być. I wracając do tego, co powiedziałem w trakcie filmu, że większość osób, która teraz reklamuje takie zdrowe podejście do diety, e, przychodzą na wege diety, e, promują trening optymalny, a widzicie, że są zbudowani albo są byłymi kulturystami, albo wiecie, że są na towarze, to moi drodzy, e, no nie powinniście się ich słuchać. Znaczy, no jakby róbcie co chcecie. Ja się takich e, osób nie słucham, nie biorę ich, e, ich zdania pod uwagę, bo gdy dochodzili do takiej sylwetki, no bo umówmy się, optymalnym treningiem nie, nie staniecie się zawodnikiem pro na scenie. Może są, nie wiem, dwa, trzy, cztery wyjątki, gdzie ludzie trenują w ten sposób całe życie i dochodzą gdzieś, ale zdecydowana większość, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi po prostu w którymś momencie e, zażynała się na treningach. I to nie o to chodzi, że ćwiczyli źle, bo e, szarpaninka na treningu też ma swój cel, też wprowadza, wprowadza jakiś bodziec do rozwoju mięśni. E, no i dzięki temu możecie zaatakować mięśnie w inny sposób. Ja bym tego nie rozpatrywał jako e, technika jest dobra, technika jest zła, tu jest szarpanka, tu jest mm, e, naukowe podejście. W treningu powinno być miejsce dla tego i tego, dla naukowego podejścia, takiego optymalnego, No i też dla takiego bodźca, który, który moim zdaniem jest niezastąpiony. Nie wiem, czy Was to przekona, czy nie. Takie jest moje podejście do tego, że jest czas na technikę, jest czas też na pobawienie się ciężarami i też jest trochę miejsca na ego lifting. Na pewno jeżeli poświęcimy się w stu procentach któremuś z tego, z tego podejścia, czy to naukowego, czy szarpanki, takiego ego liftingu, to moim zdaniem w którymś momencie i tak coś stracimy, bo jak będziemy się stricte trzymać optymalnych powtórzeń, to ciężko nam będzie osiągnąć ten, ten maks siły. Oczywiście można podchodzić pod maksy, ale jeżeli chcemy zachować idealną technikę, to nie wyciśniemy tyle, ile, nie wiem, takie wypchnięcie z bioder podczas wyciskania na klatę. Wiadomo, że ten ruch pomoże, to będzie większy bodziec dla organizmu. I z drugiej strony, jak będziemy się skupiać tylko na ego liftingu, to stracimy też sporo, jeżeli chodzi o rozwój całościowy sylwetki. No i też narażamy się na kontuzję. Także wydaje mi się, że w treningu jest miejsce na to i na to. Nie demonizujmy ani jednego, ani drugiego. Jeżeli ktoś chce, chce być weganinem i trenować optymalnie, spoko, ale jeżeli ta osoba ma metr osiemdziesiąt i sto piętnaście kilo wagi, jest y, zrobionym skurwysynem, że tak to nazwę, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, no to ja mam takie, czy on rzeczywiście je tylko rośliny? No okej, tam wchodzą środki w grę, ale czy on rzeczywiście nie doprowadza do upadku mięśniowego? Czy on nie uprawia ego liftingu? Czy jak jest w prime masowym, to sobie gdzieś tam nie pozwala na odejście od techniki? Wydaje mi się, że i na to, i na to jest miejsce w treningu. Jeżeli chodzi o optymalne podejście, to powtórzę, jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że będzie jakaś kontuzja, także można ćwiczyć bardzo długo, bez ryzyka tego, że coś się po prostu stanie. A jak się zdecydujemy na ego lifting, czy takie troszeczkę oszukane powtórzenia, no to nabijamy sobie tą siłę, fajnie to, fajnie to wchodzi. Dzięki temu mamy taki impuls do, do rozwoju tych mięśni. Mięsień też się spotyka z takimi ciężarami, z którymi nie miał do tej pory no, styczności, także jest to jakiś bodziec do rozwoju. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Ja mam takie podejście. Nie demonizuję egolifterów, nie demonizuję e, takich też technicznych świrów, także jest tutaj miejsce na to i na to. I jak zrobicie, to jest wasze podejście. Ja mam właśnie takie. Dobra, bo już czuję, że odpływam parostatkiem w piękny rejs. U mnie jest godzina piąta pięćdziesiąt osiem. Widzimy się na moim śniadanku. U mnie jest godzina siódma dwadzieścia jeden. Takie trochę spartańskie warunki jak na śniadanko, ale tak jak mówiłem, nie mam innego wyjścia. Pogoda nam się trosz, troszeczkę zepsuła, pada.
Ale to nieważne. Jeżeli chodzi o mój posiłek potreningowy, to mam tutaj w pojemniku siedemdziesiąt pięć gramów makaronu oraz trzysta pięćdziesiąt gramów yy, mięsa z uda kurczaka. Do tego wszystkiego wpadnie dwieście czterdzieści gram, gramów, gram, nie wiem jak się mówi, widziałem twój komentarz. Yy, surówka z czerwonej kapusty. Troszeczkę jestem zawiedziony, bo ono ma pięć gramów tłuszczu na sto gram. No, taka trochę lipa, ale nie mam innej opcji. Dopiero teraz spojrzałem, że aż tyle tłuszczu. Do tego wszystkiego planowałem jakieś źródło tłuszczu, no ale jak już ma surówka tyle, no to będę musiał się, e, będę musiał się troszeczkę wstrzymać i zjeść trochę mniej. Miałem zjeść sto gram, czyli całe takie opakowanie pestek z dyni. E, no i tutaj jest napisane wysoka zawartość białka. Zaskoczony troszeczkę i ma trzydzieści pięć gram białka na sto gram. Dosyć dużo. Błonnik osiem przecinek osiem, no i tłuszcz czterdzieści jeden. Także dlatego pójdzie tylko połowa opakowania. Do tego wszystkiego e, wypiję sobie sok pomidorowy. Mm, to jest taki sok bez dodatku cukru. Przecier pomidorowy dziewięćdziesiąt dziewięć i trzy, sól zero przecinek siedem. Fajnie, bo ten sok ma taki osad. Nie wiem, czy to zobaczycie, raczej nie. Ja ledwo to widzę w takim świetle. Eee, miałem wziąć pomarańcze, ale tam jest dodany cukier, także wziąłem sobie tylko pomidora. No martwi mnie trochę ten sok przecierowy z pomidorów N F C. Nie wiem, co to znaczy ta gwiazdka, bo nie ma żadnego odnośnika. I martwi mnie trochę, że to jest przecier pomidorowy. Nie wiem, nie znam się na tych sokach. Piję je rzadko, ale dzisiaj akurat mam ochotę. Jeżeli chodzi o posiłek w trakcie dnia, to zjem yy, ten sam makaron yy, z mięsem, ta sama kapusta czerwona i w międzyczasie wleci jeden taki jogurt proteinowy Jopro od Danona, dwadzieścia trzy gramy białka. Jak widzicie, trochę spartańskie warunki dzisiaj, no ale tak jak wam mówiłem, nie mam innego wyjścia. Nie chcę skończyć w, jakiejś, w jakimś K F C albo w McDonaldzie. Do tego wszystkiego suplementacja oczywiście. Nie chcę skończyć, tak jak mówię, w McDonaldzie czy gdzieś tam na stacji benzynowej. I też nie chce mi się bułek jeść z Biedronki, bo inaczej jest zjeść bułkę z Biedronki w domu, z jajkiem, z tym wszystkim, niżeli tutaj w aucie. Także tak prezentuje się Mój drugi posiłek dzisiaj, jak widzieliście, tosty były pierwsze. Trening zrobiony. dwa tysiące, trzy tysiące kroków zrobione. Yy, także co? Ja kończę. Dzisiaj cały dzień przede mną, raczej nic nie będę nagrywać. Jutro postaram się po prostu troszeczkę więcej wrzucić z dnia. Może wpadnie cały dzień jedzenia. Jeszcze nie wiem, jak będę stał z czasem, ale postaram się. Jeżeli nie, to na pewno coś w sobotę nagram. Yy, dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj yy, i dajcie znać, co sądzicie na temat yy, flirtowania z techniką ćwiczeń. Bo mi się wydaje, że to jest coś, co, yy, co wielu osobom nie będzie pasować, bo spora część osób zwraca uwagę na tą technikę i myśli, że technika jest, jest tutaj najważniejsza. Ja mam trochę inne podejście. Dajcie znać, co myślicie. Dzięki, że byliście i do następnego.